Precz, bo zabiję.
Nie boję się śmierci.
Zawsze okradasz zwłoki wyrzucone przez morze?
Zabrać trupowi to nie kradzież. Ja jestem człowiek z wysp. Nie orzę i nie sieję. Moje żniwo wyrzucają na brzeg fale. Płynąłeś na Atropos?
Tak. Myślałem, że kapitan ma z wami jakiś układ.
Z którymi nami? Może i dogadał się z Lugosem, ale z Crachem się nie układał. Choć jak widać powinien. Niedobrze jest wpływać obcym statkom na te wody. A ty? Czego szukasz na Skellige, he?
Umówiłem się na Ard Skellig z czarodziejką Yennefer z Vengerbergu.
W Kaer Trolde u Cracha gości jakaś czarownica. Może to ta twoja, umówiona.
Czyżbym słyszał niechęć w głosie?
Dobrześ słyszał. Ponoć owinęła sobie Cracha wokół palca. Wszystkich rozstawia po kątach i strasznie jest przy tym wredna. No jak to wiedźma.
Jak wygląda ta czarodziejka?
Ubrana na czarno i biało, żeby nie cyce, to pomyślałbyś, że morze wyrzuciło na brzeg orkę. Zresztą wielu widzi, że to baba i tak chętnie by ją do morza wypchnęli.
Jak się nazywasz?
Steingrim.
Denerwujesz mnie, Steingrim. Mam ochotę strzelić ci w pysk.
Spróbuj, przybłędo. Nie proś o litość! Trupas, bierz go!